A więc tak, rewers mam wyregulowany. Luzu nie ma. Nowa przes- przesuwka. Tutaj zabezpieczamy. Ok. Tutaj będziemy zakładać nowe koło zębate i regulować luz tutaj. A więc tak, zakładamy koło, widełki i tutaj luz będziemy regulować tymi podkładkami. Z jednej, z drugiej strony porówno. Ważna rzecz, nie zapomnijmy o zdjęciu osłon łożysk, przysłon błotnych. Szpilki dla pewności wkręciłem na uszczelniaczu Victor Reinz, żeby nie przeciekało, bo są jednak na wylot wiercone, jak widać. Flansze smarujemy smarem o-ring, żeby to lekko weszło i regulujemy. A więc tak, luz mamy wyregulowany. Ja tutaj wcześniej miałem bardzo duży luz. Wyszło mi teraz po dwie podkładki. Wcześniej było po cztery, czyli połowę mniej teraz założyłem. Pamiętajmy o założeniu pierścienia zabezpieczającego. Uszczelka pokrywa i tu by było gotowe.
A więc tak, luz na rewersie skasowany, podkładki założone, zabezpieczone. Zakładamy koła. Jedno, drugie i tuleje. Ok. I będziemy to regulować w skrzyni biegów względem wałka sprzęgłowego atakującego ten luz. A więc tak, wkładamy wałek rewersu. Ok. Tak jak mówię, będziemy regulować wałek sprzęgłowy atakujący tutaj luz będziemy ustawiać. A więc tymi podkładkami będziemy regulować luz na rewersie, podkładając pod, pod flanszę, w której pracuje łożysko podporowe. Ale to pokażę w dalszej części. Teraz tak, montujemy pierścień filcowy. Ok. I wbijamy simmering. A więc tak, łożysko mamy wbite, O-ring mamy założony, simmering mamy wbity, to mamy też przygotowane. Zdejmujemy maskownicę łożyska. Ok. Idziemy to wprasować z drugiej strony wałka rewersu do skrzyni biegów. A więc łożysko mamy wbite, pierścień zabezpieczony, założony. Będziemy zakładać z drugiej strony.
O, jakby taki luz został, to byłoby idealnie. I taki też będziemy regulować. A więc tu będziemy montować tą flanszę drugą podporową z drugiej strony rewersu. Oczywiście smarujemy tak samo naokoło o-ring, smarem i gniazdo lub olejem. A więc łożysko mamy wbite, osadzone. Flansza będziemy regulować tymi podkładkami. Miałem włożone wcześniej po cztery górą i dołem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Założymy teraz tuleję prowadzącą pod simmering. Musimy to skręcić, ten wałek, przed regulacją. Tulejka, podkładka i nakrętka. Stawimy równo. I tutaj tak. Widziałem, że są też krótkie wałki rewersu, że mamy tutaj po prostu nakrętkę w tym miejscu. Dokręcamy to i nie mamy tego długiego wałka. Nie mamy też simmeringu, mamy po prostu dekiel zamykający. To znaczy ten jest zaślepiony. Nie ma po prostu tej zaślepki. Ponoć to wyjście, spotkałem się z takimi różnymi informacjami w internecie, służyło jako napęd pasa, na przykład do młocarni. No ciekaw jestem, jak to wyglądało. No nie miałem okazji nigdzie tego zobaczyć.
Jeżeli ktoś coś takiego gdzieś widział, to niech się podzieli swoimi doświadczeniami. No to regulujemy to. Więc dokręcamy. O. Równo. Tak, aby to siadało równo ta flansza. Ten O-ring musi po prostu wskoczyć. Dokręcając to, automatycznie luzuje mi się tutaj. Okay. Tutaj widzimy, że jeszcze musi to dojść. Musimy to wszystko ścisnąć. A więc tak, rewers mamy wyregulowany. Wcześniej miałem po cztery podkładki górą i dołem, bo to trzeba porówno. Tak jak mówiłem. Teraz mam po jednej. Zaraz to będę skręcał. Chcę Wam pokazać, jak to teraz wygląda. Tu mamy dokręcone do oporu. Tu mamy wyregulowane. Po jednej podkładce, tak mówię. Tu mamy zabezpieczone. Ważne, żeby to było z delikatnym luzem. Przymierzyłem flanszę, wszystko pasuje. Teraz pokażę Wam, jaki jest luz. A więc rewers mamy wyregulowany. Wcześniej było cztery podkładki, teraz jest jedna. Tu mamy dokręcone. Zaraz będę to składał. Uszczelka, olej pod simmering, mufa plastikowa.
Tu mamy zabezpieczone. Przymierzałem pokrywę z uszczelką, jak to pasuje. Jest wszystko jak należy. Nic tu się już nie poluzuje, gdyż tutaj łożysko siada. Tyle, ile jest podtoczone, tyle wystaje. Jest tutaj wszystko tip-top. I teraz tak, jaką mamy różnicę? Na rewersie nie mamy w ogóle luzu. Po skasowaniu podkładkami, to co wcześniej omawiałem, jak to na stole było wszystko. A tą regulacją tutaj, tymi podkładkami, jak mówiłem, tutaj regulowaliśmy luz międzyzębny na wałku atakującym, wałek, wałku sprzęgłowym, a kołami rewersu. I oto co udało się zrobić. Wcześniej był tu bardzo duży luz, jak pamiętacie, bardzo duży, zarówno na zębach, jak i przesuwało się wszystko. Teraz mamy tak ustawione. Idealnie. Wyszło świetnie. Teraz będę składał drugi wałek z biegami. To już będzie szło szybciej. Tu było dużo roboty z tą regulacją, z montażem łożysk. Tu mamy zrobione, tu mamy zrobione. Ok, idziemy składać wałek.